Jeden, trzy. Trzy osoby. Cztery. Czekajcie, bo muszę kogoś rozwalić. Jedną osobę, jedną osobę będę miał jeszcze raz. No ja. No było tak blisko. Zapomniałem, że jestem e, tym. E, no, e, specnaz. Opozycją, opozycją, no. Ciężko się teraz obraca myszkę, jak jest się ogłuszonym. Idzie. <laughs> Wbiję mu przez twarz. Czekaj. Ja nie mogę go ściągnąć przecież. A, nie doleciało. A, snajper. A, i nie uciekłem. Widzicie, jak tutaj ten po okienkach się snajpują? Ja właśnie dlatego wam mówiłem. To, że tutaj musi być dużo tych snajperów, a tam prawie nikogo nie było. Uciekajmy wszyscy razem. O, a no, nadrobiłem. Dwa na plus. Dobra. Trzy na plus. <laughs> Będę tak liczył pewnie teraz. Cztery, nie, dwa na plus teraz, bo już sobie zniszczyłem. Jak chcecie, liczcie, jak nie, to nie. O. Czuję, że będę musiał długo montować ten filmik. Strasznie długi jest. W dalszym ciągu czekam, aż mi zdejmą limit, wtedy to taki filmik pójdzie w całości, prawda? Na, na raz wrzucę takie coś i będziecie sobie oglądać dwadzieścia minut, ale to wtedy nie będę jak wrzucał na następny dzień następnego, ponieważ nie nagrywam tutaj milion odcinków yy, na sekundę, więc przykro mi. Tak w ogóle chyba w tym miejscu, a, tam jak widzieliście w tej szafie, um, yy, jest, jak gracie w single player, jest chyba tam, yy, no, jak to się nazywało? Yy, ten materiał wywiadowczy, ten laptop, który jest chyba pięćdziesiąt albo trzydzieści yy, do zebrania. Tak w ogóle, no. Teraz pewnie następną, yy, następny dodatek. Wow! Wbiłem level i równocześnie wbiłem sobie rangę, znaczy wyzwanie ukończyłem. Wow, pewnie tak nie zniszczę jednej osoby do tego, żeby miał nalot. Ale spróbujemy, prawda? Spróbujemy, nigdy się nie martwimy, spróbujemy. Jedna nie. Druga.
Nie. Jeszcze jedna. No. Tak było pięknie już. Ach, dobra. Ja tu się z nimi pobawię. I dead. Yeah. <laughs> Macie jeszcze innego. O, tutaj pewnie zaraz ktoś z powrotem wbije, ale to nic, to nic. Tutaj sobie kampię dalej. Może zrobię kolejny nalot. Znowu będzie, będą wybuchy. <laughs> Będą. Nie jest wróg. No. Zawsze trochę warto tak zmarnować amunicję, żeby sobie, yy, żeby sprawdzić, czy nikogo nie ma za rogiem, ale ja muszę stąd wyjść, bo mnie zaraz zniszczą, a ja nie mogłem tam się obrócić, ponieważ na leżąco nie da tak się obracać. Nie można robić trzysta sześćdziesiąt głową, więc przykro mi naprawdę, ale no niestety nie jestem jakimś bogiem tej gry. No traf go kogoś. No, w końcu. Dwa. Nie, trzy już. Nawet nie wiedziałem kiedy. Wow. Muszę przeładować, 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 przeładować. Teraz tylko z noża będę musiał. Jak już ktoś przyjdzie. O, zdążyłem. Sprawdźmy, jest tam ktoś? A, zapomniałem, że to nie... Że to nie jest... Jak już mówiłem, yy, ogłuszający. Mózgowy. No wiecie, granat. Wow, ile tu wrogów. Czekajcie, ja tam wbiję. Ja tu wbiję. Na hardcore, ale wbiję. Bior... Uuu, jak ja lubię tę ciężką maszynówę. Za... Jeden, dwa. Dwóch. Dwóch. Mam nalot. Teraz tutaj tylko sobie użyję nalotu. Tutaj. O, ale będzie nawalanka. Dawajcie, no szybko, nalot, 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 nalot. I liczymy. Kogoś trasnęło. Dwa. Dobrze, jedziemy dalej. Trzy. Mam helikopter. Rozumiecie to? Helikopter. Patrzcie, teraz jest ważna chwila. Patrząc na te drzwi, wzywam helikopter. No, niestety muszę tamten zniszczyć. Helikopterze, gdzie jesteśmy? Właśnie ja do ciebie. Sprawę mam. Dobra, nie zdążyłem.
Dobra, ale... O, przyleciałeś tu do mnie. Jak miło. Gdzie ty jesteś? No. A, teraz będziesz się mścił. I tak cię w końcu zniszczę. No. Nie no serio, teraz tylko ten helikopter na mnie będzie chyba strzelał. Za to, że go już troszkę postrzelałem. Dobra, gdzie ty jesteś? Ja cię muszę zniszczyć, no. Zniszcz się. No please, zniszcz się. Zniszcz się, no. No, deadaj, no. Ja, teraz mój. No. Następny wróg, no przecież teraz mój powinien być, no ja nie mogę. Dobra, idę. Ale mam helikopter, to się, to się liczy, prawda? Pewnie go nawet nie zdążę użyć. No ale, no, się nie liczy ten, to nie co. Co, no, no dymny, przyda się, przyda się, powiem, nie, nie powiem, przyda się. Nie trafiłem. No, no muszę zniszczyć ten helikopter, no nie ma. Muszę cię zniszczyć. No nie no, tak, gdzie ten helikopter? Sorry, że tak tylko walczę z tym helikopterem, ale chcę go zniszczyć w końcu. Ja chcę użyć helikopter, helikoptera. No patrzcie, teraz się ukrył nagle. Oh, man. Ja, jesteś. No po co tu żeś przylazł? Teraz muszę szukać tego helikoptera po niebie. Nie, nie uciekaj. No ja. Można użyć? Już teraz jest... Je! Yeah, użyłem śmigłowca! O, w końcu. Spójrz. Ile mi zniszczy osób? Ile będę miał? Liczymy, liczymy. Już nie mam go. Nie jesteś. No strzelaj go kogoś. Ach. Mnie to chyba... Mnie to wszyscy ten niszczyli. Nikt ma przecież niewinny. Co wy chcecie z Maxa? Tam leć! Co?
Dobra. Pewnie i tak nikogo nie zniszczy ten helikopter. Jednego zniszczył. Wow! Jednego aż! Powinien pięćdziesięciu już mi zniszczyć, a nie jednego. Drugi. Wow, w końcu. Trzeci. O. <laughs> A to ja już trzeciego zniszczyłem. Szkoda, że tamte kile się nie doliczają, nie doliczają się do tego, żebym miał yy, na przykład nalot albo z powrotem helikopter. No ktoś mi zniszczył mojego helikoptera. Helikoptera. <laughs> Helikopter. No przynajmniej dwa kile. Nie wiem z niego. Tylko taki pożytek, prawda? Słaby. Jeden. No, pięć. No. Wow, ile ja już nagrywam. Aż mi się trochę nudzi ta mapa. <laughs> Idziemy trochę na hardcora? Idziemy. Za... Nie wyszło. Jeszcze raz. O, tutaj przebiegniemy. I łoza... Łoza... <laughs> Oj, coś chyba na hardcora mi nie wchodzi. To idziemy przyjąć tam do nich. Idziemy... Idziemy nich od tyłu tam zniszczyć. Haha. Zniszczyłem kolesia, zanim Claymo, Claymora go zniszczyła. Ta mina, co tam widzieliście. To w ogóle taka mina, Claymore, yy, no niszczy na jednego, yy, na jeden cios. No na wybuch, prawda, na wybuch. <laughs> Jak granat. Dobra. O, może teraz wam pokażę, bo chyba da się nawet to zrobić. Saper. Przy następnym odrodzeniu. Dobra, jedziemy. Dawajcie środkiem ulicy. Dawajcie. Ja to zrobię. Łaza. Dobra, nie no, schodzę. Bo mi jeszcze coś rozjedzie, prawda? <laughs> O. Trzy kile, nieźle. Helikopter! A, teraz mam strzelbę. Zobaczcie, jak to fajnie, zobaczycie, jak to fajnie się tu idzie. Wychodzi ktoś i puf, i nie ma go. Zobaczcie. Jak jest trochę dalej, to wiecie, na dwa strzały oczywiście. Patrzcie, tylko idę i strzelam. Widzicie, jak to się gra? Tylko jak ktoś jest dalej, to... No nie, przykro mi. Przykro mi, jestem poza zasięgiem. Proszę zadzwonić później.
Mogę tylko y, używać połączeń takich y, z policją i ze strażą pożarną.
Nie, przykro mi. Przykro mi, jestem poza zasięgiem. Proszę zadzwonić później.
I jeszcze z karę z pogotowiem ratunkowym. Um, dobra.
Mogę tylko y, używać połączeń takich y, z policją ze i jeszcze.
Za... O, szybko nawet biega. Czy długo. Co tak długo? Strażą pożarną zbugowałem grę, czy co? Z karę z pogotowiem ratunkowym. Um, dobra.
Wow.
Za... O, szybko nawet biega. Czasem tak jest, że, że kogoś się zniszczy, od razu mu się doda, nie wiadomo skąd, prawda, bo tutaj pewnie jakiś jego kolega, czy jako...
Długo. Co tak długo? Skąd, prawda, grę, czy co?
Czekajcie.
Wow.
<laughs> O, gramy. Czasem tak jest, że kogoś się zniszczy, od razu mu się doda, nie wiadomo skąd, prawda, bo tutaj pewnie jakiś jego kolega, czy jako...
Podskocz. Podskocz pomarańczem. Już nie ma... A.
Czekajcie, może, może jakieś granety tu mi?
<laughs> O, gramy.
Podskocz. Podskocz pomarańczem. Już nie ma... A. To jest chyba kogoś gdzie.
Może, może jakieś granety tu mi?
Ach. Lepszy, lepsze są te strzelby jak um, półautomatyczne, bo to jest ta, że trzeba przeładować, prawda, po strzale, a tamte to pół, pół, pół i nie ma.
Pół, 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 gdzie?
Ach. Trzeba też trafić, prawda?
Lepsze, lepsze Coś mi się nie udało.
Są te strzelby jak um, półautomatyczne, bo to jest ta, że trzeba przeładować, prawda, po strzale, a tamte to pół, pół, pół i nie ma.
Ale jedziemy.
Mhm. Idziemy. Trzeba też trafić, prawda? <laughs> Coś mi się nie udało. Puh. Ale jedziemy. Ale nawalanka. Dobra, ja jeden tam z powrotem. Mhm.
Idziemy, idziemy.
Idziemy. No znowu to jedziemy, no. Mi się to przypomina. To łapki w górę, wiecie, jak mówię, jedziemy, ale nawalanka.
Puh.
Jedziemy.
Dobra, ja
<laughs> Jeden tam z powrotem. Idziemy, jedziemy. No znowu to jedziemy, no.
jeden.
Mi się to przypomina.
Jeden po dwóch, po dwóch strzałach po prostu trochę poza zasięgiem.
To łapki w górę, wiecie, jak mówię, jedziemy.
Wow!
Jedziemy. <laughs> Tam?
Jeden.
Nie wiem, czy go widać. Dobra, a więc tak, y, komentujcie, subskrybujcie, łapek w górę nie żałujcie.
Jeden po dwóch strzałach po prostu trochę poza zasięgiem.
Świeżo pierwszy mam wbity.
Wow!
Oh yeah. Cześć wam. Tam? O, tą bronią będę grał. Nara. <laughs> Nie wiem, czy go widać. Dobra, a więc tak, y, komentujcie, subskrybujcie, łapek w górę nie żałujcie. Świeżo pierwszy mam wbity. Oh yeah. Cześć wam. O, tą bronią będę grał. Nara.